Siedziałem parę dobrych godzin i zrobiłem sobie listę. Tutaj napisałem, dlaczego wygrał Karol Nawrocki. I oczywiście trzeba zacząć od jego osoby, od jego sztabu, ale wymieniałem też inne czynniki. Proszę bardzo, na pierwszym miejscu nie będzie Republiki, ale coś pewnie jeszcze ważniejszego. Otóż po prostu błędy yy, rządu. Znaczy te wybory dlatego zostały wygrane, ponieważ rząd był bardzo źle przez ludzi oceniany. To jest najważniejszy czynnik. Ale drugie miejsce zajął mi Republika, a na trzecim miejscu wypisałem sobie tutaj media społecznościowe, które były, okazały się tak naprawdę ex aequo z Republiką głównym zwycięzcą tego.
Cała alternatywa dla przekazu rządowego, oni sądzili, że po wejściu do T V P wszystko opanowali.
Dokładnie, dokładnie. Tak.
A okazało się, że oni ścisnęli i im się wymknęło.
Ale nie opanowali. Otworzyli. Otworzyli.
Tak, nie sprawdzili, że dla większości młodych ludzi, tak gdzieś do dwudziestego, no do trzydziestego roku życia włącznie, to już nie telewizje są głównym źródłem informacji o świecie, tylko media społecznościowe.
Ale młodzi ludzie głosowali bardziej na Karola Nawrockiego.
Ale też Tomek.